Witam, witam, Polski Kaszlak, czyli lekcja partyzantki, odcinek czterdziesty siódmy albo ósmy, albo piąty, nawet nie wiem. Słuchajcie, troszkę, troszkę ogarnąłem, o, w ogóle takie zabezpieczenie przed, yy, żeby tutaj, wiecie, komety ze spawania nie wpadały pod rękaw, nie? Więc yy, akurat mam takie krótsze rękawice, więc wpadało. E, dodatkowo też są ważne kalesony ognioodporne. Yy, Zapytacie jakie? No takie, wiecie, z bazaru ruskiego najlepsze, bo one nie są e, łatwopalne, więc to też jest jakieś bezpieczeństwo. Natomiast no tutaj po, poszlifowałem, nawet jakoś to wygląda. E, później jeszcze ewentualnie może do tego podejdę i będę musiał się tam dołem zająć. Trochę tutaj syfu jest. E, tak, to jest wszystko w porządku, tu jestem zadowolony, progi wyprowadzone nawet ładnie. Przyspawałem tutaj takie uchwyciki, kurwa trzydzieści złotych sztuka. E, ja sobie dorobiłem, tu nawet chyba jest takie coś podobnego do, e, do tego pigmejka, to chyba też jest od pasów, ale to u nas e, z tyłu pasów nie ma, chociaż nie, albo tam jest na górze, nieważne. E, więc tak to wygląda, sobie takie pigmejki, no kuźwa, no ze spawaniem u mnie jest na bakier, no ale się uczymy, więc e, słuchajcie, jako że to jest szkoła partyzantki, e, czyli historia, w której to kaleka to wszystko buduje bez doświadczenia, no jakiś już powiedzmy mam, ale ale bez jakiejś tam szczególnej wiedzy, więc sobie budujemy tak jak najlepiej potrafimy, tak żeby być zadowolonym. Słuchajcie, dostałem się tutaj do y, tego mocowania od sprężyny. Wyciąłem sobie kawałek, zaraz wam to wszystko pokażę. I taka mała anegdotka, że maluch jest jak cebula. No, od razu wiecie, że to ze Shreka, nie? No bo śmierdzi, tak? No coś jak trochę postoi, to śmierdzi, to się zgadza, nie? Jak postoi na słońcu, to brązowieje, to też w sumie się zgadza. Ale też ma warstwy. I warstwy tutaj e, zrobiły się rdzy, więc to jest taki w sumie e, zrobił się croissant. E, takie wiecie, hiszpańskie ciastko z wróżbą. E, wyciąłem blaszkę, więc no tutaj w sumie, czekajcie, jak ona szła? O, w ten sposób, więc tutaj no w zasadzie jej nie było. E, więc przy jakimś wyskoku, no oczywiście to jest wszystko pogięte, wyskoku ten maluch sprężyny to by się wbiły w plecy pasażerów, o ile by chcieli siedzieć z tyłu. Weźmiemy sobie kamerkę e, taką, wiecie, do zaglądania w różne otwory. Jakby co, to też się polecam, e, kolonoskopia, gastroskopia, wszystko jednym urządzeniem. I sobie wejdziemy, oczywiście no nie pokażę wam, bo to musiałbym zmontować, a ja sprzętu takiego nie mam do montowania, bo to tylko sklejam odcinki i sobie zajrzymy. Tu mamy jeszcze światełeczko, więc luks. To będę musiał chyba też jeszcze wypierdolić całkowicie i wrzucę do, do piachu, bo to jest jeszcze na tyle grube, że da radę to w jakiś sposób odratować, nie będę nic tutaj musiał kupować.
Blaszki, kuźwa, nie wiem, czy mi starczy. Będę musiał chyba jeszcze pojechać do chłopa, sobie jakąś taką, jeszcze jakiś mały arkuszek, no bo tutaj trzeba będzie, tu pewnie odbudować troszkę, no i tutaj, nie? Bo tutaj dół mamy zrobiony, to jeszcze tam do jakiegoś, wiecie, fiku-miku. No i co? No roboty jest co niemiara jak zwykle. Udało się jakoś tą sensownie wyciąć i odzgrzewić. Miejscami po prostu wystarczyło stłuc młotkiem, bo rdza już rozłączyła to, to ten zgrzew. W sumie to rdza trzymała, a nie, nie zgrzewy. Co jeszcze mogę tak powiedzieć, słuchajcie, no kurwa, już powinienem dawno skończyć tą blacharkę, ale no wychodzą różne kwiatki, plus wiadomo, kwiatek też y, musi się zająć innymi rzeczami, wiadomo, wiosna, więc takie różne fiku-miku na patiku, więc tu jeszcze będę musiał kawałek wyciąć, bo tu też brzydko e, i pewnie gdzieś dotąd to też będzie trzeba, a, kuźwa, po co ja wam to mówię wszystko, jak wy to wiecie. E, nie jest źle, bo zbliżamy się powoli do końca. I tak jak mówiłem, za y, epoksydem pociągniemy sobie, <clears throat> sorry, pociągnie, pociągniemy sobie epoksydem podłogę, potem kobrą. I, i tak jak mówiłem poprzednio, diagnosta będzie płacił mi, a nie ja jemu. Więc no widzimy się w następnym ujęciu. Mam nadzieję, że to już będzie skończone. Coś jeszcze chciałem takiego głupiego powiedzieć? Chyba nie. Więc miłego oglądania. No i tyle, no. O, zro... nie zrobiłeś. No dobra, słuchajcie. Wypiaskowałem sobie mocowanie amortyzatora. Tu jeszcze takie zostały wągry, ale to jest taki, powiedzmy, brud po tym korundzie. W każdym razie to jest wyczyszczone. Muszę sobie jeszcze kawałeczek tutaj wstawić, bo tu był taki e, zegnity, taki rożek. Mógłbym zostawić, ale mówię, dobra, to tylko taki, wiecie, prostokącik, więc siema, nie? Dalej, e, mam taką bla- blaszkę. Zapytacie, skąd ona jest. I ta blaszka, ta blaszka szła w ten sposób. Więc no, namęczyłbym się tutaj czyszcząc. Zresztą yy, też by wyszedł z tego chips, więc tutaj yy, szybka akcja. Dorobiłem, nawet tak samo chujowo ucięłem, jak ucięłem to yy, w tym. Więc yy, tutaj wszystko się zgadza, pasuje. Więc to mamy. Yy, w sumie mogłem kupić, tak? Ale że piątek tam wieczór, czy już nie, to był czwartek, tak? Jakoś, nie. No nieważne, tak czy siak bym się nie wyrobił jakby. W każdym razie mówię, wytnę to, no bo to, to się nie opłacało czegoś takiego wstawiać. I dorobiłem. Może kółko, kółkiem to już nie jest, no prawie że, ale ostatecznie ja jestem zadowolony. Tutaj może tak od spodu gorzej to wyszło, ale blacha jest gruba, to więc ciężko było mi to jakoś sensownie wyklepać. Ale kałgumi, jak to mówią cyganie, na gumę do żucia, nie zmyślam, tak było, pasuje, więc tu jestem zadowolony z tego. Więc to mamy, to mamy. Tu mamy oczywiście jeszcze tą blaszkę, która idzie, e, czekajcie, jak ona szła? O, jakoś takoś, więc tu mamy też.
Uratowałem też to stare dziadostwo, bo mówię tak, może dorobię, kurwa, ale nie, tu za dużo rypaniny, więc udało mi się fajnie to wyczyścić, wypiaskować, e, więc jeszcze tam swoją moc grubości i wytrzymałości posiada, bo to jest od tego, wiecie, od odboju tego bałwanka tak zwanego, więc to mamy uratowane, to będzie jakoś tutaj mniej więcej szło, hops. Co dalej? Tu mamy też blaszkę kółeczkową, oczywiście też, słuchajcie, ważne, że zgadza się rozmiar, <laughs> he, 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 he. I to idzie, słuchajcie, w ten sposób, o, hops, zacnie, zacnie. I tu jeszcze kawałka brakuje, nie? I ten kawałek mówię, kurwa, no bo tutaj tak mi nie za bardzo tu wchodziło, bo tu jest na taką zakładkę zrobione. Mówię, dobra, chuj, wycinam, nie? I dobrze, że wyciąłem, bo tak jak mówiłem, pod tą gumą się tam jakieś dziadostwo kryło. A po otworzeniu, tak, to sobie wyczyszczę, bo tu jest y, grubsza taka blacha, już ona jest, y, powiedzmy, ukształtowana. Więc tutaj nie będzie problemu, po prostu to, to mniejszą taką sobie y, dosztukuję. No i jak widać, no znów dobrze, kwiatku, że nie zostawiasz, no bo bez sensu, jak tutaj, kurwa, tak się spuszczam, a taki pigmej, potem jakiś tutaj wykwit by był. Tam dalej już jest w porządku. I w środku też kamerą wsadzałem, jest w porządku. Tu taki brud jest, jakby, jakby wosk czy coś takiego, ale tu wszędzie już jest zacnie, też udało mi się w miarę to fajnie doczyścić. No wiadomo, mechanicznie, ale tak na szlifierką, ale ja jestem zadowolony, tu sobie psikniemy. Więc tutaj mamy zacnie, bo tam akurat było dużo, dużo lepsza strona, więc nie musiałem tak kombinować, ale tutaj szybka piłka, tak jak wam pokazywałem, to wszystko, no więc nawet, nawet pasuje. No kurwa, no takiego byśmy nie zostawili, nie? Dobra, troszkę ogarnę, bo tu się burdel zrobił. I będzie można powoli wspawywać. Tak, no bo wszystko mam w zasadzie przygotowane i teraz będzie tylko szlifcingo, szlifczango i inne pierdango. I potem to, kurwa, czyść to, doczyść to jest, jak mi się nie chce. A to, to tam szybko, tutaj to szybko powinno pójść. Tutaj troszkę wolniej, bo tutaj też. Mm. I to, kurwa, jeszcze. Jezu, i belka jeszcze, i drzwi, i kurwa. I co jeszcze, i maska. O Jezus, o Jezus. Grażyna, mam zawał. O Jezu. Nie, Halina, Halina, mam zawał. Jezu, zrobił. Niesamowite. Słuchajcie, jest wstawione mocowanie, czy tam talerzyk z amortyzatora, tutaj ta boczna ścianka, tutaj, wiecie, fiku miku, tutaj też takie nadbudówka, mniej więcej tak jak powinna być, bardziej mniej niż więcej. Tutaj wspawałem, tak wiecie, Już nie robiłem na te takie, wiecie, otwory na zgrzewy, tylko już tak pociągnąłem. Już mówię, bez przesady. E, nikt z tego nie będzie strzelał, a tak będzie, będzie kwiatek miał pewność. W środku też yy, pomiedziowane, tam w środku, wiecie, na, na te łączenia między blachami, więc yy, jestem bardzo zadowolony. No, trochę mnie to kosztowało roboty. No, kurwa, praktycznie nie widać, że coś tu było wstawiane. No, tutaj trochę, czy tam ewentualnie tu, ale tak mniej więcej yy, wszystko jest prościutto, prościutto, więc yy, git malena. W ogóle trzeba było pierw te, te mocowanie tam od spodu to wpierdolić, Jezus. Ale się naszarpałem. W ogóle jaką bazę wam pokażę, jaką zbudowałem. Tu się chowam i tu się bawię w jakieś te, nie pamiętam co się, no po prostu w bazę, tak? Tam kurwa stanąć, usiąść, tam podejść, masakra, nie? I przez okienko wchodzę z tymi kaskami. A, w ogóle taka śmieszna akcja, czekajcie, ja wam pokażę. Tylko się cofnę. Moment, bo mi tu... Czyli tak, maska do spawania, nie? Maska do szlifowania. I słuchajcie, taka akcja. Jakoś tak się zgapiłem, chyba, ale to też, też mówiłem. Mówię, dobra, trzeba będzie spawnąć, nie? Zakładam maskę, oczywiście prawidłową, nie? Zakładam, stary. Wiesz, tutaj gdzieś chcę podejść, tu, tak kurwa z bliska, nie? Flash taki poszedł, że po prostu retrospekcja z Wietnamu. Więc ostrzegam przed pomyłką, jeżeli chodzi o zakładanie masek, po prostu, no debil, nie? <laughs> Ale... Ale, ale przeżyłem, więc nic tam strasznego się nie stało. Yy, więc taka to taka, taka to taka ciekawa anegdotka. Dobra, koniec kwiatku, fajnie. Trzeba teraz się zająć, kurde, nie wiem, ene, due, rike, fakę, torba, borba i pies wpadł do piwnicy i kurwa, wyliczonek już nie pamiętam, ale to stary chłop już. A chyba teraz nawet nie wyliczają, nie? Dzieciaki tylko. Kurwa, jakiego masz smartfona? iPhone, a ja mam Samsung, a to spierdalaj, nie? Wiecie, takie tam. Yy, kurwa, zmęczony jestem, po prostu nie wiem, co już mam gadać. Jestem zadowolony. Yy, wymiary sobie tam wcześniej spisałem, bo je sobie tutaj od krawędzi, od tej krawędzi, hops. Jeszcze delikatnie mogę tutaj ten, yy, to, ten, kurwa, ten otwór, <clears throat> yy, bo tak wiecie, deczko mniejszy zrobiłem. Tutaj szlifnę yy, i będzie cacy. Na szczęście do środka nic mi nie wpadło, bo też tutaj taka się zrobiła wyrwa, wiecie, więc tu mogło coś tam wpadać, ale e, tylko aby dmuchnąć, tam pełno syfów wychodzi jeszcze, bo nawet otwory takie udało mi się zostawić, tak jak tu, e, tak jak tam. Siam param papam. W ogóle ile tu jeszcze syfu wychodzi z tego, e, tu jest pewnie tyle piachu jeszcze w środku, że to głowa boli. Ale nie wiem właśnie, czym się zająć, tym czy... Nie, tu już mamy, tu jeszcze to... E, czy tym? Nie wiem, muszę się zastanowić i będziemy działać.
Dobra, Kwiatek pomyślał i wybrał. Będziemy robić to. Yy, powinna być szybka piłka, no bo tutaj mam jakieś, powiedzmy, pseudo doświadczenie. I Kwiatek pomyślał, tak, wiem, trochę to dziwne i uważajcie, bo myślenie e, czasami boli i czasami można się spocić, wiem co mówię. Więc tutaj mamy e, wkrętaski, to nie jest próg przyspawany do tego, tu mamy tą blaszkę nową całą tutaj wstawioną, więc tylko jest tutaj do liźnięcia takie, wiecie, punkciki e, spawalniczo-spawalnicze. Tutaj nie, nie pamiętam po co ja to wstawiałem, e, bo tutaj jeszcze niżej będę musiał też kawałek, gdzie idzie lewarek, odbudować. E, odkręcam to i zgrzewy tutaj widzę od razu dwa. Tu może być, tu też może być gdzieś kurwa ukryte coś. E, I tutaj, nie? Tutaj i tu do góry i tutaj tak samo. E, tu bardziej od środka, więc nie będzie problemu. No dobra, działamy. Zobaczymy, co będzie w środku i będziemy kończyć odcinek w sumie. O stary, ale się naszarpałem, ale udało się ładnie to wypieprzyć. Mam sobie pomierzone w różnych e, losowych miejscach, jak na kwiatka przystało. Tego no nie, tutaj, tutaj, wiecie, pomierzyłem od śrub. E, no i co, jak to wygląda? E, na tyle dobrze, że, e, że fajnie, że właśnie nie z nie tego, e, bo tam też wstawiałem cały taki większy kawałek, bo tutaj, no tutaj to wiadomo. E, natomiast z tamtej strony też jest, idzie wzmocnienie i no tam nic się zbytnio nie kryło, więc trochę zdewastowałem tą blachę, ale ostatecznie e, to jest fajne do wyczyszczenia. Gdzieniegdzie nawet widać, gdzie e, korund doszedł po tym właśnie piaskowaniu, korundowaniu. Tu mamy wszystko, kurde, ciemność, pod, podaj mi jakiegoś latarka. E, tu jest fajnie. Tu jeszcze ewentualnie mogę z drugiej strony sobie pociągnąć szpawa. Teraz mamy dostęp tutaj elegancki. Wyczyścimy tutaj te moje szpoinki. E, później to zabezpieczymy, oczyścimy. A, i wahacz nasz, znaczy mocowanie wahacza przód albo tył. Przód chyba, nie? Jak to wygląda? No słuchajcie, no to tak wygląda, no zgnite. Gwinty wyglądają w porządku, przynajmniej e, no śruby będą do... Chociaż zastanowię się, czy to wymieniać, czy nie. Hmm, chyba nie, no ale tak czy siak no, jest do gruntownego oczyszczenia. Tutaj też kawałek jeszcze trzeba będzie do, dospawczyć, tak? Jak to z tej strony, o, widać, gdzie lewarek jest, gdzie to po prostu nam gnije. Yy, No, więc luks, no, ale fajnie się udało rozgrzewić, że tak powiem. Słuchajcie, to było tak, trzy tu, ukryty ten był i kurwy <clears throat> skurczybyk, przepraszam, e, ukryty był tu. E, tutaj wcześniej sobie rozgrzewiłem. E, tutaj też, ale to z tej strony sobie szarpałem. No i tutaj trzy. E, troszkę tutaj uszkodziłem, bo jednak wiadomo, cienka blacha, więc nawet poszło. Dziury potężne, ale to przynajmniej będzie nam łatwiej później to przyspawać. Bo użyłem takiego, powiem wam jeszcze, kulkowego freza. Już to jest drugi, znaczy dwa takie kupiłem kulkowe. Kurde. Więc już trochę jest odbarwiony, no bo jednak temperatura, trochę chłodziłem powietrzem. A miałem właśnie dwa, z czego jeden. Czekajcie, gdzie jest ten? Tu jest pinczek, a gdzie jest kulkin? Kulkę gdzieś zwiało albo najechałem i się przykleiła do czegoś. No, ale takie właśnie to są klocki, chocki, że jak już idzie do czerwonego, trochę przesadziłem, ale to akurat mi był stary, taki już zużyty, więc to jego nie, nie oszczędzałem, tego bardziej. Ale to taka pierdołka i dobra, czyli teraz jeszcze to trzeba wypierdolić. I tutaj kawałek tego też nadkola przy okazji odbudujemy. Ten rant zlikwiduję w pizdu, bo mi się nie podoba, tak jak tam fajnie zrobiłem z przodu, więc dobra, teraz będzie można to oczyścić, tutaj dosztukować resztę tej blachy, tej podłogi, powiedzmy, co nam brakuje, żeby takich dziur nie było, tak samo tu później. Eee, więc analogicznie tu i tu sobie zrobię. Ech, ale dobra, no dobra, fajnie, fajnie się udało, mogę to oczyścić. Więc dziękuję serdecznie za oglądanie, słuchajcie. Jaj było co niemiara, roboty jeszcze więcej, więc oby jak najszybciej kolejny wyszedł, bo dobrze, że pogoda ta się znowu deczko spitoliła, bo wcześniej tak fajnie już było. Mówię, kurde, już, już by człowiek pojeździł, nie? A tu jeszcze trzeba polakierować i złożyć to w pizdu. Nie wiem, czy, czy pamiętacie, jak to było, cokolwiek, bo ja nie za bardzo. E, ale głowa do góry. Dzięki bardzo, Coco Jumbo, nara.